Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Become a Legend. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, mniejsza z tym. O co będzie chodzić w tej serii? W tej serii będzie chodzić o to, że stwarzamy swojego zawodnika, no i pniemy się ku górze do jak najlepszych klubów, żeby wygrać wszystkie trofea. Wiecie w sumie, o co chodzi. Po prostu kariera z zawodnikiem. I ja tutaj was zapraszam do przyspieszonego tempa, jak stwarzam swojego zawodnika.
Po stworzeniu zawodnika naszym pierwszym klubem będzie AC Cesena. Taki nam klub wybrał. Myślę, że jest to dobry klub, ponieważ będziemy mieć tam szansę częstej gry. W pierwszym meczu towarzyskiego, nasz zawodnik no naprawdę zaliczył świetny debiut, ponieważ w minucie 59 zdołał trafić bramkę z główki.
Another chance. It's a two-goal lead now.
No i w tym momencie Cesena prowadziła już 2-0 z przeciwnikiem, no i wygraliśmy ten mecz.
Forward of the header, but really, it's Two teams giving everything they've got.
A ile wygraliśmy? To wygraliśmy 3-0, nie wiem, czy to było pokazane. Tak, teraz jest pokazane, że wygrywamy 3-0. I teraz pytanie do Was, czy chcecie, abym pokazał Wam wszystkie bramki, czyli z bramki przeciwników, bramki moich kolegów z zespołu, czy tylko bramki z moim udziałem, akcje z moim udziałem. I to jest właśnie pytanie do Was, jeżeli napiszcie, jak chcecie, żebym to robił, bo mi to w sumie bez różnicy. Dobra, seria się rozpoczyna, albo seria B, w sumie nie wiem, jakim my teraz gramy, ale gramy pierwszy mecz z Palermo. Dobrze, więc w minucie... Ogólnie wszedłem na boisko w minucie 60 którejś i mieliśmy świetne, świetne wejście, ponieważ w 71 minucie strzelamy bramkę zza pola karnego strzałem nie do obrony w dolny róg i
And through he moves. Oh, it's a dream debut.
That's always a great sight, on a football pitch.
wpisujemy się na listę strzelców.
Nimble.
Many thanks to Jim alongside me. All that remains for me is to say that we've reached the end of our coverage.
Ten mecz się właśnie zakończył wynikiem 2-0. Myślę, że fajny debiut w Serie A oczywiście, bo tamten to był mecz towarzyski. Zaliczyliśmy naprawdę jedną bramkę, więc myślę, że jest ok. Następująco się właśnie prezentuje tabela, tak, tabela, zabrakło mi słowa, tabela, Serie A. No i to by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie i pamiętajcie, napiszcie mi, co sądzicie o tej serii, w sumie też możecie napisać, ale też co sądzicie, jak mam nagrywać. O, dobra, tak, o to mi chodzi. Dobra, więc trzymajcie się i do zobaczenia następnego razu. Cześć!